Kucharze, w dwa tysiące dziewiętnastym roku najlepszy kucharz w Polsce, czyli nowy MasterChef jest... Już wszystko wiemy, Grzegorz!
To było spełnienie marzeń mojego syna przede wszystkim, bo syn był zafascynowany MasterChefem Juniorem.
Ja dla ciebie to zrobiłem, wiesz?
A ja dla ciebie cię wspierałem.
Pamiętaj, zawsze wierz w swoje marzenia, tak? Miej marzenia i wierz w siebie.
Książkę. Wow, ale zaskoczenie. Yeah.
Ojejku. Zobacz, Kasia. Czy marzenia się spełniają jednak?
No, zdecydowanie.
Jakie to uczucie widzieć siebie na okładce książki?
Wzruszenie ogromne. To jest y, coś, o czym ja naprawdę nigdy nie marzyłem, bo ja marzyłem, żeby wziąć udział w tym programie, żeby się dobrze bawić, może y, spełnić swoje marzenia właśnie w tym kierunku, ale nigdy nie mam, nie myślałem, nawet mi to przez myśl nie przeszło, że wygram, że wydam taką książkę, że tutaj będą moje przepisy. Nie spodziewałem się czegoś takiego.
Grzegorz Zawierucha od kilku lat mieszka z żoną i ośmioletnim synem w Warszawie. Prowadzi firmę budowlano-remontową. Pochodzi z Kielc. Jego rodzice dość szybko odkryli w nim talent muzyczny. W wieku czterech lat grał już na akordeonie i pianinie. Skończył szkołę muzyczną w klasie wiolonczeli. Gotowanie towarzyszyło mu od dziecka. Kiedy rodzice pracowali, to właśnie on troszczył się o obiad dla siebie i trójki swojego rodzeństwa. Grzegorz ma dwie starsze siostry i młodszego brata, znanego aktora Rafała Zawieruchę.
Nam się nie chciało po prostu mieć garów, więc postanowiliśmy, doszliśmy do ładu, że nie będziemy używać talerzy, tylko po prostu ugotujemy makaron, zrobimy, Grzesiek robił sos <laughs> z torebki.
Wywalaliśmy makaron na środek, polewaliśmy tym sosem, mieszaliśmy wszystko i tak sobie przygarnialiśmy do siebie. No i oczywiście no widelce tylko żeśmy zmywali.
Później tylko mama wracała do domu i się dziwiła, skąd takie czerwone plamy na ceracie.
Proszę. O, zapraszamy.
Ha, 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 bardzo śmieszne.
Hej, witamy cię, synu, witamy.
Mamuń.
Jak fajnie, że przyjechałeś.
Rodzina Zawieruchów jest wyjątkowo liczna. W sumie w ich domu wychowało się ponad dwadzieścioro dzieci. To dlatego, że rodzice Grzegorza od lat prowadzą rodzinny dom dziecka.
Grzesiu na przykład pracował w firmie, y, gdzie był śmieciarzem nawet od samego początku. Później awansował w różnej fabryce medycznej, pracował, pracował jako kelner. No wszystkiego, nie bał się roboty nigdy ciężkiej, tak?
Później po powrocie do Polski z automatu robiłem dokładnie to samo. Tutaj w Warszawie na miejscu, kamienice, studia filmowe, restauracje. No właśnie między innymi tą restaurację zrobiłem całą od podstaw siedem lat temu. To jest takie moje małe dziecko. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, Grzegorz. Witam cię serdecznie.